Za oknem kolejny dzień ogromnego gorąca, słuchajcie, żar leje się z nieba, więc to jest najlepsza pora na to, żeby konsumować sałatki. Mówię to po raz kolejny, no ale taka jest prawda, nie wiem jak wy, ale ja po prostu w taką temperaturę, chociaż na co dzień jestem miłośnikiem schabowego i tak dalej i dosyć ciężkiej kuchni, to w takie dni po prostu nie chce mi się jeść i wtedy najlepszym rozwiązaniem są sałatki. Dzisiaj kolejny pomysł na sałatkę, będziemy potrzebowali do tego bób. To jest już obrany, bo musicie najpierw ten bób ugotować w wodzie osolonej, później go obrać i oczywiście przestudzić, żeby on był zimny, raczej a nie gorący do tej sałatki. Co jeszcze potrzebujemy? Półtorej pomidorka, ser feta, do tego wszystkiego czarne oliwki, mogą być równie dobrze zielone, ale ja dzisiaj użyję czarnych, dlatego że bób jest zielony, no to wiadomo, żeby ten trochę kontrast miał miejsce, żeby nie była ta sałatka tylko i wyłącznie zielona, tym bardziej, że jeszcze do tego wszystkiego będzie koperek, ząbek czosnku, tu jest, słuchajcie, bulion rosołowy, to będzie do sosu bulion, oliwa z oliwek, ocet winny, musztarda, z tego co pamiętam jeszcze koperek, ale to zaraz zobaczymy. Wszystko będziemy robili właśnie w tym momencie, więc zabieramy się do pysznej, podobno greckiej sałatki, tym razem trochę innej, ponieważ zamiast ogórka na przykład będzie tutaj bób, natomiast pomidor i feta to tak jak u Greków. Zabieramy się do roboty. Aby przyrządzić sos, musimy zacząć zabawę od posiekania w miarę drobno koperku. Powiem Wam, że to będzie sos, który po raz pierwszy w życiu przyrządzam. Mam nadzieję, że wyjdzie wyśmienity. Powiem Wam, że smakowo zapowiada się całkiem przyjemnie. Aha, jeszcze Wam nie powiedziałem, że do tego sosu chyba nie powiedziałem, a jak powiedziałem, to się powtórzę. Jeszcze musztarda jest potrzebna. A, i powiem Wam, że jeszcze ząbek czosnku. Właśnie, ząbek czosnku też będzie do tego sosu. Więc najpierw koperek. Jezu, jak ładnie pachnie tym koperkiem. Powiem Wam, miód, miód po prostu. Teraz jeszcze ten czosnek. Posiekamy jakoś w miarę drobno. Wiadomo, do sosu to najlepiej, żeby był jak najdrobniej ten czosnek posiekany, żeby on się gdzieś tam jakimiś wielkimi kawałkami nie walał. No i dobra. I zaraz będziemy się brali za robotę. Z tego co pamiętam, dwa, dwie łyżki bulionu z właśnie bulionu rosołowego. Do tego wszystkiego będzie, będą dwie łyżki octu winnego, trzy łyżki oliwy z oliwek i łyżka musztardy. I to będą całe składniki naszego sosu, więc zaczynamy. Tutaj wrzucamy czosnek. Ciach.
Moja żona krzyczy, że nie wrzucał czosnku. Dlaczego nie wrzucać czosnku? Ona nie chce czosnku, słuchajcie. Więc dobra, no nieraz po prostu facet musi ulegać kobiecie. Więc ja tym razem tego czosnku tu nie wrzucę. Ale jeżeli wy oczywiście potrzebujecie ten czosnek, no to wrzućcie sobie czosnek, żebyście mieli jeszcze ten smak czosnku w swojej potrawie. No dzisiaj niestety nie dostałem zielonego światła na czosnek, więc go nie używamy. Dobra, lecimy w takim razie. Ocet winny, dwie łyżki. Jedna łyżeczka, druga łyżeczka. Do tego wszystkiego oliwa z oliwek. Tutaj będziemy mieli trzy łyżeczki. Dwa, trzy łyżeczki. Nie wiem, czy to nie za mało tego sosu wyjdzie, także będziemy dorabiali. Do tego wszystkiego teraz tak, dwie łyżki bulionu i łyżka musztardy. To oczywiście wszystko sobie mieszamy. Ja myślę, że stanowczo tego sosu niestety jest tutaj za mało. Trzeba będzie chyba zwiększyć liczbę składników. Dorzucamy na pewno jeszcze tutaj koperku. No, jak nic, trzeba tutaj jeszcze niestety dorzucić, ponieważ to byłby chyba sos dla, sos dla, nie wiem, jednej, do jednej sałatki. Więc jeszcze tak, trzy razy bulion. Dorzucimy jeszcze tutaj dwa razy sos, yy, przepraszam, ocet winny. Raz oliwę. Już teraz trochę więcej się tego nam zrobiło. To resztę koperku sobie odłożymy gdzieś na bok. Najwyżej na końcu jeszcze sałatkę przydekorujemy. No dobra, no i tak naprawdę sos mamy zrobiony. Teraz będziemy brali się za y, wszystkie składniki powoli. Kroili, mieszali i za chwilę będziemy mieli gotową sałatkę. Bierzemy się za kolejne składniki. Tutaj mamy już miseczkę. Do miseczki sobie wrzucimy już ten bób. Teraz pomidorek. Pomidorek kroimy w kostkę. Powiem wam, że całkiem sympatycznym smaku mi się pomidorek trafił. To rzadkość. Ostatnio.
A któryś z Was wie, bo ostatnio powiem szczerze, to żona robi głównie zakupy. Nie mam czasu chodzić do sklepu. Ale jeżeli wiecie, kiedy jest taki sezon na pomidory, kiedy pomidory są najtańsze, to dajcie mi szybko znać, bo zamierzam zrobić coś, co pewnie Wam się przyda, a mianowicie swój ketchup. Ketchup, który się później wrzuci do piwnicy i będzie sobie tam stał i niedługo będzie można go zjeść. Więc jeżeli usłyszycie, że pomidory są najtańsze, to głośno krzyczcie na maila, a ja oczywiście będę z tego bardzo zadowolony. No i tak jak mówię, wy z tego też skorzystacie, bo, bo zrobimy jakiś fajny przepis na własnej roboty domowy ketchup. Mamy już, jak widzicie, pomidora, albo i nie widzicie. Mamy już bób. Teraz ser feta. Tu będziecie musieli chwilę poczekać, bo muszę się z nim najpierw rozprawić, żeby otworzyć, ale za chwilę będziemy. Tylko muszę znaleźć, zlokalizować nożyczki. No i dobra, więc zabieramy się za krojenie sera fety. Powiem Wam, że szczerze, że ten ser feta, który mam, to coś... On mi tutaj nie wygląda za dobrze. Nie wiem dlaczego. Data ważności jest całkiem przyjemna, może przez te upały, ale no w lodówce leżał. Że przez te upały się taki trochę zrobił z niego ser topiony, ala. Ale mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzimy. Oczywiście kroimy na takie, ja wiem, kwadraty. Jakbyście słyszeli jakieś miauczenie, to po prostu mój, mój kot Tosia stwierdził, że sobie wyjdzie na dwór. Właśnie drapie drzwi i coś tam śpiewa do tych drzwi. Więc się nie przejmujcie. Ona tak nieraz ma. No i dobra, i tak naprawdę po powiem Wam, że jesteśmy już na ukończeniu tej sałatki, ponieważ co zostało nam jeszcze? Zostało nam jeszcze tylko to, żeby dorzucić do niej oliwek, polać sosem i tak naprawdę mamy już sałatkę gotową. Jak widzicie, dużo, dużo czasu to nie zajmuje. W smaku jest rewelacyjne. Podejrzewam, ponieważ magia składników raczej tutaj zadziała. Będziecie mieli pyszną sałatkę. Myślę, że nawet dosyć pożywną, ponieważ wiadomo, że bób to raczej do, do, ja wiem, może to brzydki wyraz, który użyję, ale może powiem, że należy do takich zapychaczy, tak? Ponieważ ma dużo składników odżywczych, więc Wam się przyda. Dobra, za chwilę będziemy jeszcze tutaj wrzucali oliwki, tylko muszę najpierw umyć rączki, więc wracamy już za moment. Powiem Wam, że niezły, niezły patent się sprawił, ponieważ nie wiem, w którym momencie mi się przestało nagrywać. Skończyła mi się pamięć. Więc yy, powiem tylko tyle. Dorzuciliśmy oliwki. Do tego wszystkiego mamy już bób, mamy pomidorka. Fetę dorzucamy na samym końcu, jak już będziemy podawać gościom, czy sami będziemy jedli tą sałatkę.
I na końcu też polewamy sosem. No i cóż, jeszcze dodałem tylko tyle, że to jest rozwiązanie fantastyczne dla tych wszystkich, którzy na przykład codziennie zajadają sałatki, ponieważ zawsze to jest jakieś urozmaicenie, prawda? Jeszcze takiej sałatki podejrzewam, że nie jedliście, a dzisiaj będziecie mogli już sami ją zrobić w domu. Więc dorzucacie do tego sera feta, do tego wszystkiego sos, posypujecie koperkiem i macie załatwioną bardzo pyszną sałatkę. W takim razie życzę Wam smacznego.